Wczoraj dostałem bardzo ciekawe pytanie. Ktoś zapytał mnie: Piotrek, a w zasadzie to kim jest ten trener medyczny? Czy to jest jakaś ściema, czy warto w to iść? Kto to tak naprawdę jest? No i ja odpowiedziałem, słuchaj, trener medyczny to jest, tak pokrótce, taki superbohater w dresie. Niby wygląda jak każdy inny trener na siłowni, ale zamiast krzyczeć na ciebie, że masz zrobić jeszcze 10 kolejnych powtórzeń, to stoi i pilnuje, żeby twoje kolana się nie zepsuły, a wręcz naprawiły. Trener medyczny jest kimś pomiędzy trenerem personalnym a fizjoterapeutą, a w zasadzie połączeniem tych dwóch osób w jednej. Dzięki czemu w pracy z trenerem medycznym możesz osiągnąć nie tylko te cele fizjoterapeutyczne, czyli właśnie naprawę swojego układu ruchu, ale też cele takie własne, właśnie personalne, zmianę sylwetki, zmianę poziomu twojej wydolności, więc te cele, które normalnie chciałbyś osiągnąć idąc na siłownię, ale na przykład masz problem z układem ruchu, który normalnie by ci na to nie pozwolił. Od tego jest właśnie trener medyczny, żeby bezpiecznie przeprowadzić cię przez proces treningowy ku twoim celom personalnym, tak żeby nie uszkodzić, a wręcz naprawić jeszcze twój układ ruchu. Jest to osoba, która posiada odpowiednie kwalifikacje i wiedzę z tematu fizjologii, anatomii i biomechaniki ruchu, która pozwoli właśnie na to, żeby ten proces odpowiednio bezpiecznie przeprowadzić. On przeprowadzi z tobą odpowiednią diagnozę twojego układu ruchu, tak żeby wiedzieć, co tam działa, co nie działa i jeżeli nie działa, to w jaki sposób to naprawić. Pamiętaj, trener medyczny nie jest lekarzem, chociaż może nim być. Niekoniecznie jest fizjoterapeutą, może nim być, ale nie musi. Jest połączeniem trenera personalnego i fizjoterapeuty lub czymś pomiędzy. Mam nadzieję, że takie wyjaśnienie Wam wystarczy. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie treningu medycznego, jak to wygląda, co można osiągnąć dzięki takiemu treningowi konkretnie, jeżeli macie jakieś problemy, które przeszkadzają Wam w osiągnięciu Waszych celów treningowych, sylwetkowych, wydolnościowych i tak dalej, zapytajcie, chętnie Wam na to odpowiem. I jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości i pytania, śmiało będę poruszać ten temat jeszcze pewnie wielokrotnie i rozwijać, tak żebyście wiedzieli, do kogo się udać, jak poprowadzić swoim procesem treningowym, żeby był dla Was bezpieczny i efektywny. Miłego dnia.